Dzień dobry, witam Was dzisiaj na mapie Karelia, gdzie będę grał o fragi na lekkich i średnich czołgach. A że bitwa zaczyna, wygląda klasycznie, z trzema punktami do przejęcia na górce i każdy dla siebie ma y, bardziej z lewej strony, to ja też zaczynam klasycznie tygrysem H jeden i jadę na pierwszą z brzegu miejscówkę. Y, tutaj jest podświetlony Waffenträger, pierwszy chętny. No, tak jest. Jest jeszcze podświetlona Pantera D. Tylko tak nie bardzo może się zdecydować, z której strony kamienia chce dostać bułę. No, tu, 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 o tak. Jest zrobiony frag. Jak widać, ta miejscówka jest dość dobra. Co prawda jest daleko do pojazdów, które tam sobie stoją przy punkcie A. Ten pocisk leci bardzo długo. Trzeba ustawiać wyprzedzenie do jadących pojazdów. Na szczęście Pantera A nie jedzie, a sobie stoi, co przepłaciła życiem. Następny chętny, tym razem S T A trzy i jeszcze jeden, ale schował się za kamieniem. To jest M trzydzieści sześć, jeśli dobrze widzę. No nie. Tu już chyba nic się więcej nie zrobi. Nie warto dłużej stać, bo za chwilę przyleci jakiś samolot i się skończy zabawa. Ale że na górce, na górkę człapie się Tygrys E i to ustawiony do mnie dokładnie bokiem, więc szkoda by było nie skorzystać z takiego prezentu, zanim jedzie Tygrys H jeden. No i te M trzydzieści sześć. M trzydzieści sześć zginęło, została jeszcze H jeden. Słabiutkie jest to podświetlenie tylko na wieżę. Trafienie. No tu kolega tak troszkę chyba się wycofuje, więcej tej wieży widać.
I udało się w tym momencie zrobić na nim fraga i jeszcze nasz horn. Też frag. No i dobra, starczy tego dobrego. Mamy przejęte dwa punkty. Czerwoni są tylko u siebie na punkcie A. No i chciałem jechać na środek mapy, ale że nie widać nikogo na bobsleju z czerwonych. No zobaczę, co tutaj się dzieje. To jest spory błąd właśnie z ich strony, że tutaj nikt nie przyjechał. Z naszej strony zresztą też. Dopiero ja w tej chwili jadę bobslejem. To jest dość ważna część mapy. No i jak widać, mam przy punkcie A po prawej stronie dużo podświetleń. Pokazują się też na respie. O, nie mogłem się zdecydować, z której strony skałki podjechać. Wybrałem prawą stronę, no i mam tygrysa H jeden, Boch wieży. Za tygrysem jest M osiemnaście. No, przeładowuj. No, osiemnastka uciekła, ale już Emilek. Trochę dalej stoi jeszcze jak Pantera. O, tego gościa to akurat warto by było ściągnąć. A M osiemnaście uciekła. No i co? Poznikali wszyscy. Nie ma do kogo strzelać. No to podjeżdżam kawałeczek do przodu i będę czekał na tutaj wyjeżdżających z respa. I jest Tygrys H jeden. Za tygrysem pokazała się pelotka. I jest sto dziewięć. Kurczę, nieudany ten strzał. Wyjechał sztuch, jest Pantera D. I po tym strzale dostałem do użycia atomówkę, ale też odebrałem strzała od sto dziewięć. Trzeba było ją rozwalić, byłoby spokojnie. Atomówka jest gotowa do użycia. Jadę teraz Panterą F-ką i czekam na swoją kolej na niebie. Na razie jadę, chciałem jechać też bobslejem do przodu, ale że już jest moja kolej, włączyłem nalot.
W teamie pokazują się osłona samolotów, ale za to nie zauważyłem, gadziny nie pokazały, że jest ten też czerwony na niebie. No gadziny, może mi to wytłumaczycie, jakim cudem do bitwy został wysłany samolot po rozpoczęciu nalotu. Jak to się stało, nie wiem. W każdym razie atomówki nie będzie. A miało być tak pięknie. Przejmujemy punkt A. Bitwa za chwilę będzie się kończyć. Mamy dużą przewagę. Mam nadzieję dojechać jeszcze na tą samą miejscówkę, tam za kamieniem, gdzie strzelałem H jeden. Jest jeszcze jeden chętny do odebrania. Dwóch, trzech. No bo jeszcze się pokazują na mapie. Troszkę bitwy zostało. Jakiś frag może wpadnie. No właśnie, ktoś tu jeszcze odebrał po mnie strzała. Pantera D. Rozwalony zamek działa. Teraz pod wieżę. Pantera rozwalona. Zginął nasz na punkcie. Nasz czerwony będzie go przejmował za chwilę. No ale to już nie ma żadnego znaczenia. Jest po bitwie. Raczej z respa już nikt więcej nie wyjedzie. Tygrys E, tak jak mówiłem, wjechał na punkt A. Jeszcze artyleria na niego. Może się uda jednego fraga chociaż z artylerii dostać. No coś długo to trwa. Godziny przedłużają tą końcówkę. Na sam koniec podjadę sobie jeszcze na respa. A do naszej H jeden. Jest tutaj V K trzydzieści zero dwa, jeszcze jedzie Tygrys, ale nic więcej się nie wydarzy, bo to już jest koniec bitwy. A z mojej strony to wszystko. Dla chętnych zostawiam statystyki. Cześć!